Niedziela na serio. Słowo Boże dla narzeczonych, małżeństw i rodzin. Prowadzi i zaprasza ksiądz Maciej Dalibor, salwatorianin.
Szczęść Boże, moi drodzy, witajcie w kolejną niedzielę. Ludzką rzeczą jest się zagubić. Pewnie macie takie doświadczenie w swoim życiu. Pewnie większość z nas go ma. I to w wieloaspektowym wymiarze. Można się przecież zagubić, będąc w jakimś nieznanym sobie miejscu. W mieście, w górach, w lesie. Albo też można, i to jest pewno trudniejsze, zagubić się życiowo, wchodząc w nałóg, nieuporządkowaną relację, po prostu w grzech. Przyczyn takiego stanu rzeczy może być wiele. Centralna będzie ta, że jako ludzie po prostu popełniamy błędy, że jesteśmy podatni na podszepty złego, który zło przedstawia nam jako dobro i próbuje nas do tego przekonać, skusić, żebyśmy za tym poszli. Gdy uwierzymy w te podszepty i idziemy za nimi, oddalamy się od domu, od siebie, od siebie samych, od, od tego, kim ja jestem jako człowiek. To znaczy oddalić się od siebie, w takim sensie tego zwrotu używam. Potrzebujemy wtedy wrócić, podjąć refleksję i wrócić. Cenne jest to, że zawsze możemy wrócić. Warto nie tracić tej świadomości. Zawsze mogę wrócić. Mam dom, a w nim kochającego Ojca. Za każdym razem, kiedy tam wracam, to będę w tym domu przyjęty, bo Ojciec jest tym, który czeka na mnie. Tak, ciągle na mnie ktoś czeka. To w nawiązaniu do Ewangelii, której słuchaliśmy tydzień temu. Jeszcze pociągnę ten wątek, ale póki co wsłuchajmy się w dłuższą wersję dzisiejszej niedzielnej Ewangelii. To kolejny, szesnasty rozdział Łukaszowej Ewangelii, wersety od pierwszego do trzynastego. Jezus powiedział do uczniów: Pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: Cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł być rządcą. Na to rządca rzekł sam do siebie: Co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania.
Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: sto beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: a ty, ile jesteś winien? Ten odrzekł: sto korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Pobądźmy jeszcze na styku piętnastego i szesnastego rozdziału, na, na styku minionej niedzieli i tej dzisiejszej. Zobaczmy początek piętnastego i początek szesnastego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Do kogo Pan Jezus kieruje przypowieści? W piętnastym rozdziale mamy: w owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Na faryzejskie szemranie Jezus opowiada szemrzącym przypowieści, które mają pomóc im pojąć, dlaczego Jezus szuka kontaktu z grzesznikami, ale też dlaczego grzesznicy szukają kontaktu z Jezusem. To nie wszystko. Jezus szemrzącym opowiada te trzy przypowieści o miłosierdziu, bo one, te przypowieści, mają im pomóc odnaleźć się w roli osób zagubionych, które mimo że ciągle w domu, blisko Ojca, to jednak sercem daleko są od Niego, przeżywając swą codzienność, I nie zdają sobie z tego sprawy. Przeżywając swoją codzienność jak niewolnicy, a jednocześnie uważają siebie samych za najbardziej wolnych i idealnych spośród wszystkich ludzi. Dzisiaj z kolei, słysząc początek szesnastego rozdziału, dowiadujemy się, Jezus powiedział do uczniów. Mamy więc różnicę, dużą różnicę. Przypowieści sprzed tygodnia opowiedziane były tym, którzy uważają siebie za sprawiedliwych i nie potrzebują łaski Pana Boga, nie potrzebują Jego dobroci, miłosierdzia, obecności i tak dalej. Dlatego Go zwalczają. Dzisiaj Jezus mówi do uczniów, czyli do tych, którzy uwierzyli, że potrzebują Jezusa, że nie zawsze i nie wszystko im wychodzi, że czasem bywają zagubieni i jednym konfrontacja z własną słabością przychodzi łatwiej, innym trudniej. Każdy ma swoją własną ścieżkę, po której prowadzi go Pan. I tak jest do dzisiaj. Jezus ciągle chce nas odnajdywać w naszej codzienności, pośród naszych zajęć, pośród naszych radości i smutków, bied i sukcesów. Chce nas odnajdywać i prowadzić do pełni życia. Ważnym elementem tego Jego prowadzenia mnie do pełni życia jest, po mojej stronie, oddać Jemu, Jezusowi, własne słabości, lęki, niepowodzenia, zawody. Oddać i powierzyć. Tak, jak oddajemy i powierzamy w ręce lekarza nasze cielesne choroby i ufamy Mu, że On pomoże nam z nich wyjść. Potrzebujemy więc przyznać się przed sobą, że coś jest nie tak. Pójść i powiedzieć o tym specjaliście. Tutaj w życiu duchowym znaczy to wejść w modlitwę, w szczerą rozmowę z Bogiem, w rozmowę przedłużoną, być może w adorację. Nie tylko w odmawianie formuł modlitewnych, które są piękne i potrzebne, ale w takie stanięcie w prawdzie wobec Pana Boga. Bo chodzi o to, żeby nie oszukiwać się, że jest okej, skoro tak nie jest. W obliczu tego, że nie jest okej, pomóc sobie stwierdzeniem, że ja chcę, żeby było okej i zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby tak było. A tak na wizycie u lekarza, jak na modlitwie wobec Boga, jak wobec samego siebie, w takim yy, dialogu wewnętrznym z samym sobą. Ja potrzebuję być prawdziwy, potrzebuję budować na prawdzie. Nie chodzi o to, że mam siebie oszukiwać, a wszystko jest w porządku, a wszystko będzie dobrze. No może będzie, ale może nie. A jak nie będzie, to co?
To wchodzę w jeszcze większą frustrację, w jeszcze większy lęk, w jeszcze większe rozczarowanie i tak dalej. Więc ja mogę chcieć, żeby było dobrze. Ja mogę dołożyć sił, starań do tego, żeby tak było. I w taki sposób prawdziwie będę budował, bo teraz nie jest dobrze. Dlatego chcę iść w tę stronę, żeby tak było. Dobrze. Jezus nie zatrzymuje się tylko na odnalezieniu mnie. On, gdy mnie odnajdzie, bierze na ramiona i prowadzi do domu. Czyli co takiego robi? Co te obrazy z zeszłego tygodnia nam mówią? O czym chcą nas poinformować, jaką prawdę przekazać? Jezus pracuje nad bliskością ze mną. Bierze mnie na ramiona. To jest obraz tej bliskości. Ja chcąc iść w stronę tego, żeby było dobrze, potrzebuję wejść w bliskość z Bogiem. On bierze mnie na ramiona. Dalej, On ponosi na sobie trudy mojego oddalenia się, niesie mnie. I On, to trzecia jego postawa, pokazuje, że ja jestem dla Niego ważny. Cieszy się moim odnalezieniem i do tej radości zaprasza innych. Czyli buduje ze mną bliskość, ponosi na sobie trudy tego, że ja się oddaliłem i pokazuje mi, że ja jestem ważny dla Niego. To trzy postawy, które warto dostrzegać w swoim życiu duchowym i których warto się uczyć, żeby je też praktykować, również w relacji z samym sobą, również w małżeństwie, w rodzinie, w społeczeństwie i tak dalej. Nie jest dla was tajemnicą, że praktykowanie dobrych postaw bierze się z doświadczania ich na sobie oraz z decyzji, że ja też tak chcę działać. Praktykowanie złych postaw często bierze się z tego samego, doświadczenia ich na sobie, a potem, i tu jest różnica, z braku decyzji, że chcę to zmienić. Czasem bywa tak, że się użalamy, że moje życie jest takie, jakie jest, że właśnie doświadczałem w moim życiu jakiejś niesprawiedliwości, jakiejś nie, jakiegoś niekochania i tak dalej. Ale ja już jestem osobą dorosłą. Ja mogę podjąć decyzję, że chcę inaczej. Trzeba byłoby więc zacząć od tego, tę moją drogę ku pełni życia, na której to drodze prowadzi mnie Pan, ale ja w tej, ja w tej drodze mam też swój ważny udział, swoje rzeczy do zrobienia. Oczywiście łaska jest zawsze pierwsza. Pan Bóg pierwszy przychodzi do mnie. Potrzeba mi zacząć od tego, czy ja pozwalam się znaleźć Jezusowi. Czyli czy potrafię siebie zobaczyć w tych, którzy szukają Jezusa, w tych, którzy lgną do Niego, w tych, którzy chcą Go słuchać, w tych celnikach i grzesznikach.
Czy widzę i uznaję moją słabość, własną niewystarczalność, z którą przychodzę do Boga, szukając u Niego wsparcia, pomocy, przebaczenia? To są też, moi drodzy, pytania o częstotliwość i jakość mojej spowiedzi. O to, czy będę miał doświadczenia odnajdywania mnie przez Boga. Bo sakrament pokuty jest właśnie tym. Chrystus w tym sakramencie odnajduje mnie, bierze mnie na swoje ramiona, niesie mnie z powrotem do Ojca. Bez dbania o częstotliwość i jakość mojej spowiedzi będzie mi trudno owocnie iść za Jezusem, bo nie będę doświadczał tej Jego troski o mnie. Nie będę sobie na nią pozwalał. Może się wtedy stać tak, że moja relacja z Nim bardziej będzie przypominać Jego relację z faryzeuszami niż z uczniami. Początek piętnastego i początek szesnastego rozdziału Łukaszowej Ewangelii. Jezus próbuje dotrzeć do serc uczonych w piśmie faryzeuszów, ale oni uważają, że są nienaganni, że wszelkie błędy i zło tego świata pochodzi y, tylko od innych, od tych drugich, od tych gorszych, od tych grzeszników. Oni przecież są nienaganni. Niczego nie mogą sobie zarzucić. Więc nie potrzebują Jezusa. Więc mocą własnej decyzji nie doświadczają Jego bliskości i nie mogą się rozwijać w stronę pełni życia. Kiedy jednak pozwalam odnaleźć się Jezusowi, kiedy doświadczam Jego bliskości, bo On, Jezus, odnalezionemu człowiekowi daje swoją obecność, daje swoją uważność. I On uświadamia odnalezionemu przez siebie człowiekowi, że ten człowiek ma do dyspozycji bogactwo i że wobec tego bogactwa dobrze jest przyjąć określoną postawę. Przechodzę do dzisiejszego fragmentu Ewangelii. Za wzór, co ciekawe, Jezus stawia tym razem nieuczciwego rządcę, ale nie po to, by pochwalać nieuczciwość. Stawia go za wzór po to, Łukasz w ogóle, jako autor tej, tej Ewangelii, jako ten, który snuje tę narrację, lubi w kontrastach przedstawiać pewne duchowe prawdy. I Jezus stawia nam tego nieuczciwego rządcę jako wzór właśnie po to, aby w kontraście wyraźnie pokazać, wręcz zawstydzić wierzących.
Że niewierzący potrafią włożyć więcej sprytu i walki, troszcząc się o bogactwo materialne, o swój doczesny byt, niż wierzący w ich trosce o bogactwo duchowe, w ich trosce o byt wieczny. Zatrzymując się w tym miejscu dzisiejszej Ewangelii, do czego zachęcam, warto zapytać się o moje bogactwo, co jest dla mnie najcenniejsze w życiu, tak realnie, czego najbardziej chronię, strzegę, co najbardziej mnie wkurza, kiedy ktoś chce mi to zabrać. I gdzie w tym jest całościowa troska o moje życie, całościowa, to znaczy uwzględniająca wszystkie sfery mojego życia, moją cielesność, świat mojej psychiki, moją duchowość. Gdzie w tym jest troska o wiarę, gdzie w tym jest troska o małżeństwo? Bo w kontekście powołania do małżeństwa y, też warto zatrzymać się przy tym, że bogactwem danym wam przez gospodarza jest wasz związek, jest wasze małżeństwo. Wraca tutaj temat powołania, czyli tego, że małżeństwo jest powołaniem, czyli Bóg woła, wzywa, Bóg daje. Małżeństwo jest darem Pana Boga dla was, dla ciebie i dla niej, dla ciebie i dla niego. Ewangelista notuje w pierwszym wersecie: bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Bogactwo, które mam, nie jest w stu procentach moją własnością. Ono jest darem. Darem, który otrzymałem. Również małżeństwo. Wasze życiowe powołanie jest dla was darem. Podobnie życie, zdolności i tak dalej. Bóg jest dawcą tych darów. To jest Jego majątek, którym On dzieli się ze mną. Ze mną, bym ja tym Jego majątkiem zarządzał. W ten sposób ten Jego majątek staje się też moim. Bym ja nim zarządzał, pomnażał, bym dzięki niemu mógł się rozwijać, ja i moi bliscy, by on sprawiał radość mi i innym, bym ja tym bogactwem innym służył. Mamy więc obok codziennych, drobnych darów, jak ciepła woda w kranie, jak zmieniająca się pogoda, jak uśmiech sąsiada i tak dalej, również wielkie dary. Życie, powołanie, wiarę, zdolności, relacje. Wszystkie one pokazują, że jest ktoś, komu na mnie zależy. Ktoś, kto chce mi dawać, czynić moje życie sensownym przez te wielkie i drobne dary, które mi daje. To też ustawia nas odpowiednio wobec siebie, bo każdy z nas jest obdarowanym, przyjmującym dary od Pana Boga. Każdy ma ich inny zestaw, inną konfigurację, specyficznie dopasowany do siebie.
Więc nie ma sensu ani się boczyć, że ktoś ma tego więcej czy tamtego mniej, ani się wynosić, że ja mam najlepsze. Po prostu zestaw innego nie jest moim. Nie pasowałby do mnie w taki sposób, jak pasuje do niego. To jak z garniturem czy sukienką uszytą na miarę. Pewnie, że ktoś inny zmieściłby się w te ciuchy. Ale nie będzie tam tego idealnego dopasowania. Przypowieść dzisiejsza pokazuje, że nawet najcenniejsze dary Pana Boga można sprowadzić tylko do poziomu własnego zysku. Zapominając po pierwsze o tym, że to jest dar, że te dary mają swój cel, który wybiega poza czubek mego własnego nosa. Bo ja te dary otrzymałem nie tylko dla samego siebie, żebym je tak sobie wziął i zamknął się w nimi na cztery spusty w moim własnym pokoju i po prostu tak się bardzo nimi cieszył, że zapomniał o całym innym świecie. Gdy zaczynam zagarniać Boże dary tylko dla siebie, dla własnego zadowolenia, tylko i wyłącznie dla własnego pożytku, wtedy zaczynam trwonić majątek gospodarza. Bo te Boże dary, które mam, ja je mam pomnażać, ale w ten sposób, że ja mam je dzielić z innymi. One mają służyć też mi, tak, owszem, ale nie tylko mi. Ja mam nimi służyć innym. A kiedy zatrzymuję je tylko dla siebie, powtórzę, zaczynam trwonić majątek gospodarza. I wtedy przez różne życiowe sytuacje Bóg mówi do mnie: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządu, bo już nie będziesz mógł być rządcą. To jest to, co w innym miejscu powie Pan Jezus, że temu, kto, temu, komu wydaje się, że ma, zabiorą nawet to, co, co właśnie mu się wydaje, że ma. Nie będziesz mógł być rządcą. Zdaj sprawę z twego zarządu. I warto też być może w tym miejscu spróbować swoją codzienność przeczytać poprzez pryzmat Bożej obecności. By spróbować zobaczyć, że w moim życiu mogą mieć miejsce takie sytuacje, w których Bóg upomina się o to, jak ja zarządzam Jego darami. Zdaj sprawę z Twego zarządu. Chodź tu, przyjdź, porozmawiaj ze mną o tym, jak korzystasz z moich darów, co robisz z moim majątkiem.
Jeśli wcześniej zatrzymaliście się i określiliście, co jest waszym bogactwem, to teraz zatrzymajcie się i popatrzcie, w jaki sposób zarządzacie tym bogactwem. Czy to zarządzanie rozpoczyna się od pełnego wdzięczności dla dawcy przyjęcia daru? Coś masz. To jest twoje życie, to jest twoje małżeństwo, to są twoje zdolności, to być może jest twoja praca, cokolwiek innego, to mogą być wasze dzieci. Czy przyjąłeś to jako dar? Jako dar od Boga? Popatrzcie, co się dzieje z Abrahamem, który tak bardzo cieszy się swoim synem Izaakiem. Przyjął go od Boga jako dar i zapomniał o tym. Czyli to moje zarządzanie, a tu nie chodzi o jednorazowy akt, Panie Boże, dziękuję. Bo ja każdego dnia rano się budzę, otwieram oczy i widzę, że żyję. I co wtedy? Boże, dziękuję Ci, że żyję. Dziękuję Ci za nowy dzień. Ty otwierasz oczy i kogo widzisz? Widzisz Twoją żonę. Boże, dziękuję Ci za moją żonę. I przypominasz sobie, że Twoim powołaniem jest małżeństwo. Więc Boże, dziękuję Ci za moje małżeństwo. Ono może być dzisiaj dla Ciebie trudne, ale jest dla Ciebie darem. Być może pewnym wyzwaniem. Być może jest dlatego trudne, że Ty nie przyjąłeś tego małżeństwa jako dar. Że Ty wziąłeś tę twoją żonę jako, no właśnie, jako kogoś, kto ma spełniać twoje zachcianki, jako kogoś, kto ma dbać o twoje zadowolenie, o twój komfort i tak dalej. A ona jest, ma być dla ciebie darem, a ty masz być darem dla niej. Ty masz sobą jej służyć. To, to małżeństwo to właśnie nie, nie zagarniaj go tylko dla siebie. Nie, nie trwoń tego bogactwa. Ty się tym bogactwem dziel. Dziel się sobą w tym małżeństwie, bo ty siebie wnosisz w to małżeństwo. Czyli zarządzanie rozpoczyna się od wdzięczności dla dawcy, od przyjęcia daru. Dalej. Czy w tym y, zarządzaniu ciągle pamiętacie o tym, który was obdarował? I czy postrzegacie wasze bogactwo jako coś, czym możecie służyć sobie nawzajem i innym?
Jaką zasadą kierować się w tym zarządzaniu? Pokazuje ją Jezus, mówiąc: Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił. Podstawową zasadą zarządzania jest roztropność. Pan pochwalił, że roztropnie postąpił. To wyciągamy na naszą dzisiejszą grafikę, żeby ona przez cały tydzień, możecie ją sobie ustawić jako tapetę w telefonie, wydrukować, powiesić na lodówce, przy drzwiach, gdziekolwiek indziej, zapisać ten cytat we własnym notatniku. Roztropnie postąpił. Niech na ten tydzień wasza troska będzie skupiona na cnocie roztropności. Podstawowa zasada zarządzania, roztropność, jedna z czterech. Obok męstwa, sprawiedliwości i umiarkowania, cnót kardynalnych. W czym ona pomaga, ta roztropność? W rozeznaniu. Co jest prawdziwym dobrem dla mnie, dla moich bliskich, dla innych ludzi. Ale także pomaga roztropność w doborze odpowiednich środków, by to dobro osiągnąć. Roztropność związana jest z rozumem człowieka. Trzeba dbać o swój rozum, by móc korzystać z, ze cnoty, rozwijać w sobie cnotę roztropności. Ona posługuje się, ta cnota, pamięcią o tym, co było, wyciągając z niej wnioski. Posługuje się znajomością teraźniejszości, takim kontaktem z tu i teraz. I posługuje się umiejętnością przewidywania konsekwencji moich zachowań. Pomocą w rozwijaniu cnoty roztropności jest wspomniany już dzisiaj, nie przez przypadek, sakrament pokuty, a także towarzyszenie duchowe. Bo ja w tych przestrzeniach będę y, mówił o tym, jak rozeznawałem, jak rozpoznawałem, co jest dla mnie dobrem i czy czasem nie pobłądziłem w tym i nie uwierzyłem złemu, że to, co złe, jest dobre. Może więc warto troskę o bogactwo, jakim Pan Bóg cię obdarzył, troskę o bogactwo, które masz w zarządzie, rozpocząć od sakramentu pokuty. Może od poszukania stałego spowiednika. Może od troski o codzienny rachunek sumienia.
Żeby coraz bardziej i bardziej stawać się człowiekiem roztropnym. Pomocą będzie tutaj też jeden z darów Ducha Świętego, dar rady. Dbajcie, zwłaszcza w tym tygodniu, ale nie tylko w tym, o cnotę roztropności, o to, abyście byli roztropnymi, byście potrafili rozpoznawać, co prawdziwie jest dla was dobre i jakich środków używać do tego, by to prawdziwe dobro w waszym życiu osiągać. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.